Dzisiaj mamy szczególny dzień
Stało się. <laughs> Te cyfry coś oznaczają. 5, 0 i drugie 0.
i zero.
500. Odcinek numer 500, słuchajcie, doszliśmy do pół tysiąca odcinków Atelier Smaku TV, naszego kulinarnego kanału wegańskiej kuchni bezglutenowej na YouTubie.
I no taką okazję, tak, kiedy to minęło, i taką okazję trzeba uczcić, uczcić specjalnie.
Kiedy to minęło?
Czym czcimy takie okazje? Czcimy oczywiście tortami.
No bo te świeczki trafią na tort, muszą trafić na tort. Zatem zapraszamy Was na odcinek 500 i na tort biszkoptowy z kremem mango. A teraz zobaczcie, jak czas leci, jak się zmienialiśmy przez te wszystkie <laughs> lata, w tym samym miejscu, w tej samej kuchni, cały czas tacy sami, nie, no trochę inni, trochę starsi, o parę lat starsi.
Nie, no trochę inni, więc ja powiem szczerze, że ty tak chętnie pokazujesz te zmiany, a ja jako kobieta powinnam się oczywiście sprzeciwić. Ale nie, dobrze.
Nie sprzeciwia się. Zatem wracamy do naszego przepisu.
Użyliśmy kilka gatunków mąki, przede wszystkim sporo skrobi ziemniaczanej, mąka ryżowa, kukurydziana i mąka z ciecierzycy. Potrzebujemy czegoś, co ustabilizuje ciasto, albo łuska babki jajowatej, albo siemię lniane mielone, odtłuszczone i w tym wypadku użyjemy siemienia
Żeby uzyskać biszkoptowe ciasto, no bo jak wiadomo, biszkopt tradycyjnie, mąka pszenna oczywiście, mamy tutaj mąki bezglutenowej i jajko.
i jajka.
Jajka też nie użyjemy, bo nasza kuchnia jest roślinna.
A akurat te produkty stabilizują ciasto. Cukier puder brązowy dodajemy do całości, bo biszkopt musi być słodki. Potrzebujemy również sody. Suche składniki mieszamy razem.
Za pomocą magicznej ręki, jak zawsze, od odcinka numer 1 po odcinek 500.
Za pomocą magicznej ręki.
Ta sama ręka.
Upływu czasu nie będziemy pokazywać. I pora najwyższa przygotować składniki mokre.
To znaczy one są już przygotowane, pora najwyższa je dodać.
Niekoniecznie są przygotowane.
Nie.
Trzeba jeszcze przygotować, daj mi noża. Tą miseczkę magiczną, którą schowałeś, żeby było czysto <laughs> na blacie, proszę mi dać.
Tą. <laughs> Daję noża, biorę noża. Obcinamy górę banana.
Zdejmujemy skórkę. Wrzucamy banana do miski i miksujemy. I teraz powolutku dodajemy pozostałe składniki, czyli odrobinę soku. Naszym zdaniem dużo lepiej jest dodać zamiast mleczka sojowego albo innego mleka roślinnego właśnie sok jabłkowy, gdyż to tak fajnie podrasowuje smak biszkopta. On się automatycznie robi taki lekko winny i po prostu smaczny. Dodajemy resztę soku.
I po kolei dodajemy resztę składników, czyli mleczko kokosowe, krótkie miksowanie, olej słonecznikowy i całość przelewamy do miski z mąkami.
Przytrzymam Ci blender, bo będziesz jeszcze go używała.
Będę go jeszcze używała.
Będziesz.
Delikatnie zamieszamy, żeby na dole mąka nie została.
Z rozmachem.
Z rozmachem. Skoro to 500 odcinek, to trzeba robić wszystko z rozmachem. Teraz miksujemy. I oczyszczamy delikatnie, pamiętając o tym, żeby wyłączyć.
<laughs> Wyłączyć wtyczkę. Wyłączyć wtyczkę to jest bardzo ważne.
Pamiętajcie, tak. Myślę, że 500 odcinek jest...
Dobrze zacząć dobrze i skończyć dobrze.
Tak, dokładnie, a oprócz tego jest dobrym momentem, żeby przypomnieć również o bezpieczeństwie w kuchni. I
Blaszka, wycięty pergamin, rant do blaszki.
o, równo.
Tak jest ok. I teraz tutaj dopinamy klamerkę.
Bardzo dobrze dopinamy.
Następnie otwieramy
I mamy już ładnie przygotowany pergamin do włożenia.
pergamin do włożenia, czyli blaszkę zamykamy jeszcze raz.
I teraz wciskamy ją ponownie.
Następnie wyrównujemy brzegi.
I wiecie, z bezglutenowym biszkoptem nie będziemy szaleć, nie będziemy go przekrajać, bo po prostu on jest zbyt delikatny.
Po prostu jest bezglutenowy, jest to inne ciasto, ono może smakować podobnie, ono może sprawiać przyjemność, nie trzeba cierpieć na diecie bezglutenowej i wegańskiej, natomiast trzeba troszkę poznać inne metody i to jest właśnie jedna z tych metod na pieczenie blatów do tortu.
Jedna z tych metod. 3 blaty, 3 tortownice. Po prostu. Najzwyczajniej w świecie. Ja to jeszcze robię coś takiego, ja wiem, że jestem wariatką i dziewczyny nasze w kuchni się ze mnie śmieją, ale ja tak dla pewności to przynajmniej na środku chcę trochę posmarować ten papier.
Nie wierzę pergaminowi do pieczenia.
Ja nikomu i niczemu nie wierzę, a szczególnie nie wierzę naturze, bo natura tak naprawdę bywa zmienna.
Bywa zmienna, nigdy nie wiadomo, kto jaką ma naturę <laughs> obok siebie,
Poza tym w zależności od pogody ciasto wychodzi różne i tak dalej. Może być teraz taki dzień, że się będzie bardziej lepiło. A tutaj tort, 500 odcinek.
który po prostu musi się udać.
Musi się udać, dokładnie. Ja nie chcę mieć tutaj niespodzianek tego typu.
I powinniśmy teraz to wszystko odważyć <laughs> na wadze, ale ja nie będę tego robić.
Słuchajcie, nie będziemy tego ważyć, bo tort w całości będzie <laughs> ważył tyle, ile masa po upieczeniu tych trzech blatów. Czy któryś będzie trochę skromniejszy, czy któryś będzie trochę grubszy. Naprawdę nie robi tu dużej różnicy.
To się nic nie stanie, dokładnie, więc postaramy się porozkładać mniej więcej na 3 równe części i wilgotną ręką staramy się lekko rozpłaszczyć.
Jest taka sprawa, jeśli ciasto Wam trochę stężeje, w tak zwanym międzyczasie, zanim przygotujecie sobie foremki, w tym momencie nie da się go najprawdopodobniej wylać, żeby się <laughs> rozpłaszczyło. Trzeba będzie zwilżyć ręce w wodzie i uklepać warstwę. Oczywiście ciasto się nie upiecze, <laughs> jeśli nie nastawimy piekarnika. Przyznam się, że trochę zapomniałem o tym. Idę do naszego piekarnika.
Ale może rosnąć w trakcie, bo nasz piekarnik bardzo szybko się rozgrzewa i spokojnie da radę.
Zapraszamy Was tutaj. W naszym magicznym piekarniku mamy taką przegródkę. Po wyjęciu tej magicznej przegrody, dzięki której możemy używać tylko połowy piekarnika albo piec w dwóch połowach piekarnika dwie różne rzeczy, na przykład ciasto i jakieś aromatyczne danie niesłodkie w tym samym czasie w jednym piekarniku, albo korzystania z połowy piekarnika, oszczędzając czas i energię. Dzisiaj skorzystamy z całego piekarnika, ponieważ mamy trzy warstwy
Proszę bardzo, dwie się zmieszczą
i na dole dajemy trzecią. Zamykamy piekarnik.
i włączamy na 180 stopni. Na 20 minut dodajemy 5 na rozgrzanie.
Oczywiście wiecie, jakiej firmy jest to piekarnik. Nowoczesne technologie Samsung są z nami od samego początku istnienia.
I bardzo dobrze się sprawdzają.
No właśnie, tyle lat razem świadczy to o tym, że po prostu dajemy radę.
Że się lubimy, rozumiemy i wspieramy.
I nie zawodzimy się nawzajem.
<laughs>
A w naszej kuchni codziennie się gotuje, piecze i smaży, także z czystym sercem polecamy. I dzisiaj z okazji 500 odcinka mamy dla Was specjalną niespodziankę od naszego partnera technologicznego. Szczegóły znajdziecie w opisie, bądźcie czujni, skorzystajcie.
I dzięki temu cieszcie się pysznymi ciastami, zapiekankami, lasagniami i czym tylko chcecie.
Tak jak my, dzięki nowoczesnym technologiom. Zanim tort się upieczy, trzeba tu troszeczkę posprzątać, także przypomnijmy Wam w międzyczasie, że jak Wam się nasz odcinek podoba, możecie go polubić, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Odcinek 500 będzie idealną okazją, żeby kliknąć dzwoneczek na dole, włączyć wszystkie powiadomienia, aby dostawać w przyszłości informacje, że coś nowego wydarzyło się w naszej wegańskiej, bezglutenowej kuchni.
Pamiętajcie, że tworzymy dla Was przepisy online, a także mamy dla Was książki. Jeśli nie znacie jeszcze najnowszej książeczki 52 tygodnie z bezglutenową kuchnią wegańską, o strudel z jabłkami i waniliowym sosem też jest idealny na tę <laughs> porę roku. Poręczna zakładka przyda się każdemu, aby sobie zaznaczyć tydzień, w którym mamy coś do zrealizowania. Jeden przepis na tydzień, po roku 52 nowe przygody kulinarne. Odcinki są tłumaczone na język angielski, a my chętnie damy się zainspirować do nowych wyzwań kulinarnych, jak do nas napiszecie tutaj na YouTubie, na Facebooku bądź też na Instagramie. Piekarnik nas zawołał, <laughs> pora wyciągnąć blaty do tortu. Zobaczcie, piękne, rumiane, biszkoptowe.
Proszę bardzo.
Wyjmujemy blaty z foremek.
I odstawiamy w chłodne miejsce, aby przestygły, a my zajmiemy się kremem.
Do przygotowania kremu potrzebujemy zaledwie kilku składników. Ja naliczyłem 4.
No chyba tak jest.
<laughs> Chyba z matematyki byłem nie najgorszy.
<laughs> Tak. Oj, tutaj mam tłuszcz kokosowy, który został wyjęty z lodówki, ale sobie jakoś poradzimy. To jest tłuszcz nierafinowany, kokosowy, ponieważ w słodkim torcie absolutnie nie będzie nam aromat kokosa przeszkadzał.
A wręcz zrobi tutaj dobrze.
Udało się i teraz zmiksujemy tłuszcz kokosowy tak, żeby był taką miękką, jednolitą masą. Proszę bardzo, zobaczcie, jaka ładna konsystencja. I oczywiście sam tłuszcz nie jest kremem do tortu, potrzebujemy cukru.
Jest to cukier trzcinowy zmiksowany na puder.
Mamy już tłuszcz i mamy cukier. Potrzebujemy teraz, tak, połączone, potrzebujemy dodać jakiegoś smaku.
Połączone.
Można by było tu dodać na przykład kakao albo rozpuszczoną czekoladę, wtedy byłby krem czekoladowy, ale my chcemy dzisiaj zrobić letni tort z mango. Dodajemy pulpę z mango, gdyż to ona najlepiej nadaje się do robienia tortów. Dużo lepiej niż owoce mango, które nie mają ani tej słodyczy, ani tego aromatu, ponieważ zostały zerwane jeszcze jako niedojrzałe i ten aromat nigdy po prostu w takich owocach nie będzie.
A pulpa jest robiona z bardzo dojrzałych owoców. Jak lubicie inne torty, inne smaki, jesteście ich ciekawi, zajrzyjcie sobie tutaj nad Joli głowę.
Na miejsce. I miksujemy.
I teraz zobaczcie, niestety wygląda tak, jakby nam się krem zważył, gdyż mamy połączenie tłuszczu razem z płynem, bo pulpa z mango jest po prostu płynem. I w tym momencie potrzebujemy czegoś, co nam pomoże z powrotem scalić te dwa podstawowe składniki.
Nasz patent to kleik ryżowy, czyli 100% ryżu w takiej sypkiej formie, która świetnie absorbuje wilgoć.
Ryżowy błyskawiczny, czyli taki, którego nie musimy gotować i on zaraz fantastycznie wchłonie wilgoć z pulpy z mango.
Zresztą zobaczcie sami.
Jak widać, jeszcze odrobinę kleiku potrzebujemy. Zostawiamy na chwilę, żeby te cząsteczki kleiku ryżowego wchłonęły odrobinę wilgoć.
A potem miksujemy i zabieramy się za smarowanie torta i dekorację.
I dekorację. Blaty już wystudzone. Jeszcze tylko ostatnie miksowanie kremu. O, zobaczcie, już jest prawie idealna konsystencja.
Kolejny etap to przygotowanie blatów przed nałożeniem kremu. Blaty trzeba nasączyć. Czym nasączymy? Mamy na to kolejny patent. Konfitura imbirowo-cytrynowa z dodatkiem cytryny. Jak chcecie się dowiedzieć, jak taką konfiturę zrobić, tutaj nad Joli głową jest ten właśnie odcinek. Konfiturę przekładamy do miseczki.
Tyle wystarczy. I wciskamy do niej sok z cytryny. Zrolujemy trochę cytrynę, żeby szybciej wycisnął się z niej sok. Kilka nakłuć, to dodatkowo porozrywa włókienka i wciskamy. Sok z połówki cytryny wystarczy. Ja nie wyjmuję specjalnie tych pestek. Szczęśliwiec dostanie jeszcze oprócz tego pestkę. Pestki są zdrowe.
<laughs> No nie, wyjmiemy je.
Nie, nie wyjmiemy ich. Nie, będzie niespodzianka. <laughs> Nie, nie pozwolę Ci wyjąć. Nie lubiłeś pestek z cytryny?
Dobra, tego zabiegu nie rozumiem, ale niech będzie. 500 odcinek wybaczam. 500 odcinków przetrwałem. Mamma mia.
Mamma mia, ja też. <laughs>
Słuchajcie, blaty przed nasączeniem trzeba przygotować. One są piękne, gładziutkie, zapieczone. Powinny bardziej być chropowate, aby wchłonęły wilgoć pochodzącą z nasączenia. W związku z tym
Można to zrobić w różny sposób. Można to zrobić lekko drapiąc.
nie, najprościej, słuchajcie, zrobić.
O, ale zobacz, też można tak. O, też można tak.
Ale lepiej to zrobić tak. Tak to robią nasze dziewczyny w kuchni.
Ten jeden zostawimy.
Przenosimy delikatnie i nasączamy.
Oczywiście każdy według swoich preferencji może nasączać taki blat czymś innym. Nie jest to konieczne, żeby to był imbir i cytryna. Może to być sama cytryna, może to być sok wiśniowy, jeżeli będziemy robili na przykład tort wiśniowo-czekoladowy. Sami zdecydujecie. I teraz smarujemy drugą warstwę.
A na pierwszej warstwie możemy już układać pierwszą warstwę kremu.
Pamiętaj, zostaw jeszcze tego kremu na dekorację.
Dekorację. Druga nasączona warstwa idzie na wierzch. Na samą górę idzie trzecia warstwa, której nie nasączaliśmy. Możecie to ułożyć tą <laughs> ręcznie wyrabianą stroną albo tą bardziej prostą, wtedy będzie.
Jeżeli wasz tort będzie taki bardzo prosty i idealny, to lepiej tą stroną, ale ja zazwyczaj robię tak.
Ale my to zrobimy tak, ponieważ nasz tort nie będzie prosty, będzie taki ręcznie robiony, taki jego urok.
I teraz trzeba będzie uzupełniać też te boki. Jak widzicie, trochę krem płynie, potrzebuje chwilę postać w lodówce. Tak to jest z tortami.
Wkładamy go do lodówki i za chwilę tu wracamy. Zabieramy tort z lodówki, żeby móc go dalej wykańczać.
Tych, którzy Gdynię mają po drodze, zapraszamy na warsztaty kulinarne oraz do Bistro Delikatesów. A tych, którzy mają do nas daleko, być może zainteresuje nasz sklep internetowy.
A na ateliersmaku.pl znajdziecie dokładny przepis oraz informacje o terminach warsztatów kulinarnych.
Tort gotowy, 500 odcinek również gotowy. Pamiętajcie, że nasz partner Samsung, który zabezpiecza nas w nowoczesne technologie, ma dla Was dzisiaj specjalną niespodziankę z okazji okrągłego 500 odcinka.
A teraz pora zacząć świętować. Idziemy zapalić świeczki, zdmuchnąć świeczki i najeść się torta. Smacznego i na zdrowie!
I na zdrowie.